Cześć, siemaneczko, witajcie z tej strony Darek i jest to drugi odcinek z kulis Rolników z Miasta.
Ma woda.
No to już chyba każdy będzie wiedzieć po obejrzanym odcinku Roka. No i co? Zaraz zaczynamy, więc ja już
A weźcie ustawić trochę bliżej, jakbyście mogli. Dosia. Możesz potem odpisać? Tu się nagrywa ona. Ustawcie się bliżej mnie, żebym ja was widział dobrze na miniaturze. Zrobię wam zdjęcie. Tutaj może zobaczymy, coś się potem wybierze zawsze, nie?
Dobra, tak?
Jeszcze bliżej.
Tak stanę, o.
O, dobrze, git. Dobra, wróćcie jak coś już. Albo zacznijmy stąd.
Albo ustawicie już, albo tak, nie chcę, na razie tak.
Nie no, nie mi chodzi o miniaturę, to już zaczynamy obok siebie, nie musimy stać, wiecie, że daleko.
Okej.
Czaisz? Zaczynamy?
No.
No.
3, 2, 1, 0. Cześć, witajcie z tej strony Rok, jest z nami dzisiaj Dosia.
Cześć.
Dosia Rolniczka, Wiesław.
Zgadza się.
Hejo.
Wiesław Rolnik oraz kto z nami jest?
Darek.
Pan Darek, Darek Rolnik.
Witam.
Tak, Darek.
No jak?
Dzisiaj Darek, moi drodzy, nam gwizdnął maszynę. My tutaj zakupiliśmy pługi. Każdy inny właściwie. Tutaj jest ten sam chyba model.
Najcięższy, największy.
Czekaj, ten sam model?
Nie.
Nie, to są inne, podobne. Także zaczynamy. Ja mam dzisiaj chyba najmniejsze pługi. Tak mi się wydaje.
A mi się wydaje, że to jest takie najbardziej masywne.
Chociaż nie, Darek też ma chyba podobne do moich.
Nie no.
Tylko ile ty masz? Raz, dwa, pięć.
5.
Ja też mam pięć, ale mój jest chyba taki większy, wiesz?
A dobra, Wiesław, pojechałeś na drugą stronę, okej.
No, z tej strony sobie zacznę.
No dobra, dobra, nie ma problemu.
O, Dosia dopiero ciągnik odpaliła.
No, <laughs> zapomniałam.
<laughs> Dosia, to jak chcesz, to może jechać na drugą stronę sobie pola, nie? W sensie po prawej jechać.
A, że z brzegu?
Jeśli masz taką ochotę, nie?
To ja chyba tak zrobię. To za chwilę tylko tutaj już to no,
<laughs>
przeoram.
Dobra, powolutku sobie lecimy jakoś, moi drodzy.
Ja ciebie chyba dościgam, Rok.
Tutaj po rzepaku.
No.
Dzisiaj, moi drodzy, niestety nie oramy w naszych rejonach zamieszkania tutaj, bo wydaje mi się, że tam to byśmy polegli pod te podjazdy, pod te góry.
Na usługach dzisiaj.
Nie?
O.
No. Szczególnie twój.
Wiesław, ty masz chyba szóstki, nie?
Pług.
Mhm.
No, 6.
Ale nie no, Darek, twój też chyba aż tak dużo koni nie ma. Co ty robisz, panie?
Oj, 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 oj.
Darek, nie oraj tak.
Oj, oj, oj. Coś mnie ściągło.
Darek to w drugą stronę już tego ora.
Lewo ma przyciąganie.
Coś trochę mnie ściągło.
Dosia, jak się ora, co?
No, może być, ale no poganiaj, poganiaj tutaj.
Jak wrażenia? Dzisiaj każdy dzisiaj musi relację zdać ze swojego pługu, nie?
<chuckles>
Ciężko mnie.
Jak mu się upodoba.
O, co ty nie doorywasz?
Dobrze jest, potem się poprzeczniaka robi, Dosia.
No dobra.
No, stój, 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 stój.
Co? A ja tam jadę.
Bo byś zahaczyła.
Nie, dobrze jest.
Nie jedź do Wiesława, tylko jak coś to po lewej stronie sobie jedź.
Z drugiej strony.
Czemu z lewej?
No bo tam Wiesław po prawej jeździ, on jedzie w to z powrotem, bo on ma obrotówki.
Aha, no dobra.
Ty masz też obrotówki, więc też tak możesz jeździć, nie?
A, no tak. Dobra. Rozumiem.
To świetnie. Ale dzisiaj orka leci, nie?
Na czterech, jak to wygląda na innym polu.
No, no. Ty Wiesław, tu jeszcze mieliśmy jakieś pole w pobliżu, nie?
Szybko to
Jakieś takie małe.
chyba coś było.
Do zaorania. Będziemy potem jeszcze musieli pojechać na te jedno.
No, tylko ciekawe jak tutaj nam pójdzie.
Oj.
A tu Dosia szybciutko, zobacz jak leci. My mamy taką szerokość, no zobacz jak to leci, zobacz.
Szybciutko? Ja wiem, tak o.
Zajechaliśmy w jedną stronę jaki pasek, nie? Tutaj tego, tutaj Darek ze mną jedzie po tej stronie, ty tam, tam Wiesław, nie?
No myślę, że każdy ze 3 razy w to i z powrotem minimum jeszcze będzie musiał.
No to co to jest, na oranie, Dosia?
Oj, bieg mi się zakleszczył, kurde.
3 razy? Ty wiesz, Dosia, jak się długo ora w realu?
No nie wiem.
Wiesz, Władimir, no to byś tam tylko z dwuskibówką leciała, nie? I tyle.
No. To na pewno.
I tak to jest jakoś, nie?
Kopię się, pomocy.
Panie, co wy macie za ciągniki? Bieg mi się zakleszczył, nie mogę wbić.
No jedziemy, jedziemy.
Kopię się.
Jak się kopiesz?
No zakopuję się.
<laughs> Bokiem. Bokiem.
Pod górę?
No pod górę.
No to szóstki za duże wziąłeś, nie?
Znaczy tam się kopałem, ale pojechałem.
<laughs> A czekaj, ty masz takie te pół, no lemesze z tymi takimi dziurami? One jakoś się specjalnie nazywają, czy takie te pełne masz chyba, tak?
Pełne mam.
No, nie, bo jak masz to takie jakby, no co Dosia ma powiedzmy. Dobrze, mówię tak.
Takie dziurawe.
To przy nich chyba musisz mieć, no możesz mieć mniej mocy, nie? Jak to się mówi. Bo aż takie powierzchni powiedzmy nie mają wielkiej, nie? Czy nie? Jak to z tym jest?
Nie no, chyba jest tak samo, nie? Bo to wyoruje.
A to nie jest, że chociaż minimalnie? W jakimś tam stopniu?
Chyba to jest tylko chodzi o to, że piach czy coś
No one jakoś tam inaczej, nie wiem, one jakoś inaczej się nazywają. Do czegoś innego mają pewnie trochę zastosowanie.
uniwersalne, coś takiego.
No bo skoro są dwa rodzaje. Ty, ja też się kopię, Wiesław.
Panie, jedź.
Pod górę. Mam dosyć spory obciążnik. No co ty tam jaka zrobiłeś? Pług ci wyskoczył na kamieniu, czy co?
No, takie tu kamieniste
Trzeba
Ty, Dosia,
macie tereny.
pozbierać kamienie.
mówiłaś, że będziemy długo orali, nie? A już pół pola jest skończone.
No może. Ale ten, właśnie trzeba przed oraniem chodzić, zbierać te, nie ziemniaki, tylko kamienie.
<laughs> Ziemniaki.
<laughs>
Ale ziemniaki też się zbiera przed oraniem.
No na pewno.
Tak. No. Wykopki.
No na małych gospodarstwach na pewno, nie?
A na tych dużych tych farmach to wydaje mi się, że tam już jest taki sprzęt wielki do zbierania automatyczny, że już wiesz, tam no powiedzmy nie zostawia żadnych omijaków, tak nazwijmy, nie?
No.
Jak jest operator zły, no to na pewno zostawia, nie?
<chuckles>
No ale to przecież jak jest maszyna, to jedziesz i tyle chyba, nie? Przy takich większych.
No ale wiesz, jak pojedzie, zostawi kawałek. Nie, no, nie pojedzie po nim.
No i Dosia, Dosia, już takie czarne scenariusze tutaj.
Oj, tam czarne. No, realia.
Ej, ty szybciej ode mnie jedziesz.
No.
Dobra, gazuję.
No i pod górę to będzie trzeba.
Do pełna. No to widzisz, masz tego, podwójne opony, to masz lepiej, nie?
Rok ścigamy się. Kto pierwszy dojedzie do końca pola?
Dawaj, Dosia, ale wydaje mi się, że to chyba możesz być ty. Chociaż...
To będę ja.
No pod górę wygrywasz ewidentnie.
<chuckles> Ile jedzie? A, nie wiesz.
Gdyby nie pod górę, to tego. No ja jadę 11.
No, o, już wygrałam prawie chyba.
No nie wiem, nie wiem.
Ty, nie no, wygram.
Wyścig do końca. Nie, no wygram ja na prostej, patrz.
Nie.
Wygram. Wygram.
No nie, czekaj.
Tak.
I ja.
Wygrany. Moi drodzy, piszcie, kto wygrał.
Ja pierwsza byłam. Ja byłam pierwsza.
Według mnie, no ja bym powtórzył to.
Ja patrzyłam od góry.
No ja bym powiedział, że ja wygrałem.
<laughs> Roku mogę jechać pierwszy?
Wiesz, ty tutaj jedziesz? Dobra. A nie, to my to dokończymy tutaj, nie?
No dokończcie tam.
Jakoś.
Mogę jechać pierwszy?
A, no dobra, to jedź. Czekaj. Nie po polu sąsiada.
Dobra, to jest sąsiada, może jeździć przecież.
<laughs> Ej, no czemu taki tego aż taki robisz tutaj omijaki na początku?
No.
No tak się robi.
No ja rozumiem, że trochę się robi, ale aż takie wielkie?
<chuckles>
No.
Dobra, jadę. Dosia samotna.
No, oj. Oj, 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 oj.
Omijaki narobiła i to znowu w tym samym miejscu. Obok.
Oj, trochę się pociągnęło sporo rok.
No właśnie widzę.
<laughs>
<chuckles> Troszkę.
Ja zrobiłem małe przy zakręcie.
No, jeszcze nie mam.
<laughs> Taka orka też przyjemna w 4 ciągniki, nie?
Szybko.
No.
No.
CB radio jest, można pogadać.
A ciekawe jak w realu jest z oraniem, nie? Przykładowo takim zestawem co jadę teraz. Ile w ciągu godziny jest ktoś w stanie hektarów zaorać?
Zależy od wielkości, od szerokości pługa.
No mówię takim zestawem co teraz jadę ja. W sklepie pokazywało, że to ma chyba z 2 metry.
Nie wiem, takie pole.
Zaledwie.
Takie pole, nie wiem, może 2 godziny, coś takiego. Nie wiem, zależy jeszcze też.
Ale ja mówię ile w godzinę hektarów, Darek, ty mnie słuchaj.
A ile tu jest? <laughs>
Darek, ty nadal nie słuchasz mnie.
<chuckles>
Mówię, ile w godzinę jesteś w stanie hektarów zaorać.
Tego ci nie powiem.
Rozumiesz, co powiedziałem?
Tak, rozumiem.
<chuckles>
Bo ja mówię jedna, ty o drugim.
Żeby...
Już to dokończę.
No.
No i u mnie został kawałek jeszcze na 2 razy.
Ja ci pomogę.
Ja tu dość do tego, bo poprzeczniaki robię jak coś.
O.
Ja to na raz zrobię. Chociaż
Tam też możecie zrobić po tamtej stronie już wydaje mi się.
to może Darek ty zrób.
No to ja zrobię. To ja zrobię, o.
O.
Ty, ale nie wiem, poprzeczniaki w którą stronę się ora. Chyba w tą, co ja teraz.
Że ziemia jakby do środka pola, nie?
Od drogi, od drogi.
Ale nie, że w którą stronę ziemia.
Znaczy do środka, no. No do środka.
Raczej w stronę pola ma lecieć, nie? Niż na drogę.
Chyba bardziej na drogę, wiesz? Ale dobra, nie wiem.
No nie no, nie wydaje mi się czemu.
Musi być
Ziemię będziesz sobie wywoził z tego pola?
końcówka pola, znaczy pługa musi być przy końcu pola. Wtedy tam się robi kultacki.
<laughs>
Teraz nie pamiętam, jak to się nazywa.
No nie no, w sensie w ten sposób orać to chyba nie. Bo wtedy ziemia leci w lewą stronę, nie? To tak tutaj na raz widzę dasz radę chyba, tak?
Jak pojedzie coś?
Dosia tam podjedzie jeszcze.
Ups.
Nie.
<laughs> Udało się.
Dosia, w prawo, w prawo, cofnij kawałek Dosia, proszę.
Dobrze, już, już, już wiem.
Idę podejrzę, jak Darek pracuje. O, nie, w drugą stronę ja orałem. Bo teraz ziemia leci ci w lewo, widzisz?
No do środka pola, do środka pola.
A nie, czekaj, to w prawo leci. Nie, to ja źle orałem, sorry. <laughs>
Ale nie, chyba na wiosnę się raz
No.
Co za mnie za rolnik, nie?
tak. <laughs> Ale nie, chyba się raz tak ora, raz tak na jesień.
To jechałem przecież w tą stronę. To ja orałem jakby na drogę, to ja źle orałem.
No źle.
Nieważne. Widzicie, moi drodzy, co ze mnie za rolnik prawdziwy, nie?
No, czy nieprawdziwy?
Dobra, to co, Wiesław, jedziemy na kolejne pole, nie?
No.
Poczekamy na nich.
Wy z tamtej strony?
No, chodźcie do nas jak coś.
A, no nie.
Ale wydaje się takie wielkie pole, że zrobiliśmy tutaj kawał dobrej roboty.
Oj, ups. <chuckles>
Chodzi ci o tamto pole po burakach?
Chyba tak.
To nie wiem.
Oj, Dosia <laughs> chyba...
Nie pamiętam, czy ono jest do orania.
Nie, to jakieś było małe. Dosia, pamiętasz, jakieś pole miało być małe jeszcze?
Ty, czekaj.
Ono jest... Tam coś innego już chyba jest.
Chodźmy, jedziemy, może znajdziemy.
Ja chyba pamiętam, gdzie to jest, ale...
Dosia chyba coś w GPS-ie ustawia.
<laughs> Szuka.
Tak. A to na dole chyba takie było.
Na satelicie. To miało być gdzieś tu blisko jakieś chyba.
Blisko? Nie ma żadnego blisko.
Panie, co pan...
Jest takie na dole.
Sorry.
Po pszenicy.
W prawo jedziemy.
Hamulowałem.
Jedziemy szukać pola zagubionego.
Jedyne pole, jakie widzę, to po pszenicy.
Ała!
Oj, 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 oj.
Zahaczyłem.
Uwaga, w lewo. Kup zbóż tutaj.
Ej, czy... Jak u was pługi są już brudne?
Tak.
Mój chyba...
Koło.
Nie wiem, czy tu w prawo nie trzeba było skręcić.
A mi się wydaje, że to w lewo było.
W lewo było tutaj?
A poczekam za Dosią.
Tam było chyba tu po burakach.
Oj, Dosia chyba znowu drzewo zahaczyła.
Nie, nie, nie. Myślę, gdzie to pole. <chuckles>
Chyba zgubiliśmy pole, moi drodzy.
Mój chyba tam.
No jest takie, jest jedno na dole. Po pszenicy.
Ty, to może nam kto już zasiał, co?
I zaorał i ogólnie wszystko obrobił.
Nie. Nie, ono jest do zaorania właśnie, ja pamiętam.
To nie wiem, Dosia.
No ale takie...
To jedźmy po prostu na tego, na stację, na przerwę, na jakieś zakupy, nie? Rolnicze.
Kanapce albo po hot dogu se zjemy. Za pieniądze.
O.
Za pieniądze Dosi.
No co, czemu moje?
<laughs>
Z komunii.
Dosia sponsoruje dzisiaj, słyszałem.
Ty wygrałaś.
Już się skończyły.
Jak się skończyły, Dosia?
No tak, o.
Ja tam widziałem, ile zer jest na koncie.
No ładnie.
Zapraszam.
Ja zatankuję.
Szkoda, że Kerchera nie ma, nie? Tak to byśmy umyli. Gdzie wy się zgubiliście?
Ja już tu jadę.
Ja wypadek miałam
O, jestem.
<laughs>
samochodowy.
<laughs> Ja też.
Mówisz o wypadku, a ten tutaj przywalił w drzewo. Gdzie to Dosia? Dosia, ty daleko jesteś, widzę coś.
No bo mówię, wypadek samochodowy miałam.
Karetkę wzywać?
No nie.
Dawaj, Dosia, koguty. A czemu ty tych pługów nie złożyłeś?
Straż pożarną.
One do środka się nie składają trochę?
Nie.
Nie, chyba tamten
Nie no,
Gdzie?
co Dosia ma, chyba tak.
składają się.
Jeden się składa.
Składa się, żeby on nie był tak szeroki, bo on tak to ci wystaje, nie?
A, faktycznie.
O, drabinka jest na górę.
Się już nie składa. <gasps> Wchodź na górę.
No i tutaj widzisz drzewo aż wrosło. Przeszkadza. No nic. Dobra, słuchajcie. Dosia jeszcze nie zaparkuje. Dosia, mocniej skręcaj, mocniej, mocniej.
Ale tu jest koło.
Ej, mój Zetor.
Aha, okej. <laughs> Zaraz przebijesz. Uważaj.
Powoli.
<laughs> Weź
Nie.
Uciekam, bo mnie jeszcze rozjedzie.
go tam na biegu ustaw, a nie na luźnym.
Bieg.
Dobra, Dosia wjechała.
No, jeszcze.
To może zaczniemy od kobiety, co? I ty weź, bo mu zaraz zbiornik z paliwem tu przedziurawisz.
<laughs>
<laughs> Dobra, Dosia, jak tam opinia o tych pługach, co?
Orała pół stacji.
Ja powiem, że całkiem, całkiem fajne były, tak szczerze.
Chodź tutaj do tyłu na razie, pokaż się.
Podobały mi się, nawet się nie ubrudziły zbytnio. <laughs> Także no, błyszczą.
To jakaś taka specjalna farba śliska, tak?
No. Patrz, można pojechać w pole i ktoś może powiedzieć, że w ogóle nie pracowałam. A tak naprawdę tak się zmęczyłam dzisiaj.
Mhm. <laughs>
Także takie mocne
A jaka ocena?
To było
7,5 na 10.
7,5, dobra. To dalej Darek. Jak tam? Tutaj widzę jednak pracowały porządnie w pługu, tego w polu.
Zetor nie czuł. Takie...
Ale nie mi chodzi o pługi. A nie tam o Zetora.
Zetor nawet nie czuł. Fajnie szeroki. Tylko szkoda, że się tak brudny.
Tutaj widać porządna rama.
Tylko szkoda, że taki brudny, ale...
To tam potem kerszerem umyjesz, nie?
I te kółko takie średnie moim zdaniem.
Metalowe. A u ciebie, Dosia, to co? A u ciebie dobra, jest okej.
No, mnie ładne.
Opona. Tylko że moje się nie przebije.
Dobra. Jaka ocena?
8,2 na 10.
Ty, ale tu masz na tych takich, nie wiem, to są jakieś amortyzatory, resory?
Resorach,
Na kamienie.
żeby kamień jak ten, no.
Okej, to teraz Wiesław. Jak tam opinia u pana?
Tak. Mój pług był kozacki.
Największe pługi. Tutaj koło terenowe.
Prawie się nie ubrudził, nie licząc kółeczka.
<laughs>
John Deere trochę się męczył, gdy podnosił, ale było git.
A czekaj, zobaczymy. Oj, czekaj, czekaj, czekaj. Zobaczymy z boku.
O. <laughs> Rok.
Oj.
Spójrz.
Jak mu tył siadł.
<laughs>
Do tyłu usiadł.
Widziałeś? Pa. I teraz.
DoSiaa.
Jak się ugięło.
Słucham?
Ten dachu.
John Deere prawie zakopał, ale się nie zakopał, bo wiosłem pomagałem.
Chciałam wejść.
DoSiaa.
<laughs> Jak opinia?
Słucham. A. <laughs>
Jaka ocena?
I tak na 10.
10 na 10.
Tak.
No to ja pochwalę się, że z moich jestem mega zadowolony. Polska produkcja marki Unia. Pięcioskibowe. Ładny kolorek, resory dosyć tanie. A nie tam jak u niego, jakieś takie specjalne. Jak się zniszczy, to wiecie, to droga naprawa. Tutaj to sprężyny kawałek właściwie i tyle, nie? Rama całkiem solidna, dosyć lekkie, więc jest ok. Ja tu bym, no tutaj może oprócz tego zapięcia powiedzmy, ale to wiecie, przymkniemy na to oko, ja bym tam dał 9,5 na spokojnie. Także takie to były dzisiaj opinie. Wychodźcie z tej góry, z dachu. A dość na drzewie siedzi, ok.
O, drzewie.
Ja już nie idę pracować.
<laughs> Idę po Dosię, moi drodzy.
Ja już mam dość. <laughs> O nie.
Czekajcie, czekajcie, tu gałęź przeszkadza. O nie, spadłem.
Zaraz się drzewo załamie.
Dosia taka mała, że tutaj udało jej się wejść. Prześliznąć między gałęziami.
Ja już mam dosyć pracy. Ja już nigdzie, już mnie nigdzie nie zmusicie. <laughs>
Dosia, idziemy po ciebie.
Nie.
<laughs> Złapana.
Ja już tu jestem.
O nie, wypadłem.
Ja jestem nawet nad wami.
Teraz mnie nie złapiesz.
Dobra. O nie, spadłem.
Złamałem nogę.
Moi drodzy, będziemy się żegnali.
Ja jestem na górze samej. O.
Będzie się z nami Dosia i Darek
Papa.
Papa.
i Wiesław.
Pa.
Jak się spodobało, łapka w górę, komentarz. Wpadajcie na kanał Dosi i Darka. Macie linki w opisie. A tymczasem się żegnamy z wami i trzymajcie się do kolejnego. Pa!
Rok, patrz szybko na mnie.
Gdzie jesteś?
Cześć.
Jak skaczę.
No dawaj.
O, moja noga.
<laughs> Pa.
<laughs> Pa, pa.
Cześć.
Pa.